Trylogia FNAFa zrobiona. Sister Location zrobione. F F P S zrobione. Natomiast brakuje nam do kompletu jednej gry. Tą, o którą mnie prosiliście już chyba od początku tego kanału. Five Nights at Freddy's cztery. Zaczynamy dzisiaj nową grę. Zostało pięć dni do przyjęcia. Wita nas Fredbear. No skąd ja to wszystko wiem? Bo ja grałem we FNAFa czwórkę. A, taki jestem. What did he do this time? Co zrobił tym razem? He locked you in your room again. Zamknął cię znowu w pokoju. Nie bój się, jestem z tobą. I jesteśmy płaczącym dzieciakiem, który próbuje oczywiście wydostać się. These are my friends. No doskonale wiemy, że są twoimi przyjaciółmi. Fredbear, siemano, pluszowy do tego. Dobrze, dobijmy się do drzwi i będziemy dalej płakać. A, ale was zaskoczyłem z tym, że już to grałem, a? Tomorrow is another day. Grałem, bo po prostu ludzie chcieli, znajomi chcieli zobaczyć, jak w to się gra, dlatego już mam zrobione trzy godziny. Oczywiście mechaniki znam. E, Muszę sobie jedynie je przypomnieć. Jeśli będą jakieś problemy z nagraniem, to wybaczcie, natomiast e, nagrywarka nie chciała przechwycić ekranu jakoś i, i nagrywam na takim małym okienku. Jeśli będzie dobrze, to to się cieszę. E, jeśli nie, to będę się jakoś ratował w postprodukcji, ewentualnie będę coś dogrywał. E, click here to run to the door. Ok, więc klikamy, wychodzimy. Podpowiedzi. Close doors, hold shift. Use flashlight, hold control, press X to hide tips. Warning, listen carefully. O, ja dostałem pewną radę, można by to powiedzieć, że mam powiedzieć jedną bardzo znaną kwestię od jednego słynnego youtubera, Elevena. No, zobaczymy, czy to się uda. A, dodatkowo, zapomniałbym, bo ogólnie była mowa o tym, że przechodzimy każdego FNAFa po kolei. Mówię to tutaj, bo wiem, że więcej ludzi to obejrzy. Co robimy z FNAFem Worldem? Jakby mogę tam pójść, mogę to nagrać jeden film, natomiast nie wydaje mi się, abym potrzebował nagrywać całą serię. Ja FNAFa Worlda też przechodziłem. I, i wiem, co tam się dzieje, jakby... No... Dupy nie urywa. Możemy zrobić rewizyt, tak jak to planuję z Sister, Sister Location albo z F F P S-em, ale to już wszystko zależy od was, więc...
Macie dowolność. Możecie też prosić tak samo jak o FNAFa czwórkę.
Wtedy w coś to ubiorę.
Fredziaki pewno powinny być już, natomiast nie ma. Onki! Oni raczej w tej pierwszej nocy nie będą tak agresywni. O nie, powiedziałem dosłownie to samo co Markiplier. Hej, przyjaciele, no. Ja wiem, że jesteście koszmarami. Ale no... Dobra, wiecie co, może te wskazówki ukryję. Wybiła trzecia. Tu już musi się coś pojawić. Posłuchajmy tego pięknego ambienta. Piesio ładnie szczeka. Świerszcze, świerszcze. Fredziaki na łóżku. Dobrze. Słyszałem tupnięcie. Może być to u mnie, bo u mnie robią remont. I trzaskają się młotkiem. Ale to dochodziło typowo z gry. Niektóre ambienty znam. Wiem, jak oddychają. Wiem, jak się przemieszczają. Wiem, jak walczyć z Foxym. Żebym nie pomylił przycisków, jejku. To, to będzie kicha, jak to zrobię. Ale nie ma boniacza. Może Fredziak jest, oczywiście, że jest. Sąsiad tłucze młotkiem, proszę cię, stary, come on! No, piesio dalej szczeka, jejku. Agresywny. O, ale mi kontrol z opóźnieniem zadziałał. Ładował asety, siemano Chica. A akurat myślałem, że pierwszy wyskoczy mi Bonnie, a nie Chica. A to już sekundy prawdopodobnie. Zapominam, że w tej grze czas mija znacznie szybciej. Porównując do FNAFa jeden, no to noc jest błyskawiczna. Ale też bardziej intensywna. Chociaż Freddy'ego z FNAFa jeden nic nie przebije.
Znowu z opóźnieniem. Co jest? Ta gra tak faktycznie ma? Czy przez to, że nagrywam, obciążę dodatkowo jakąś pamięć, jakiś rdzeń, przez to powoduje laga? No come on, guys. Cztery dni do przyjęć. E, wieżę znowu się kryje. Fredbear, jesteś z nami wszędzie. He won't stop until you find him. Nie przestanie, dopóki go nie znajdziemy. Piękny pokój. Tuptamy sobie oczywiście te okienka, które wyglądają over here. Koniec tutaj. Okienka, które wyglądają jak z Windowsa, a zaraz w sumie zobaczymy. Gdzie zabawa przecież z Plushtrapem. Bu. No nie dam się przestraszyć, no. Tomorrow is another day. Jakby faktycznie ja mogę sobie nawet podgłośnić grę. O, zabawa z Plushtrapem. To jest coś, czego nigdy nie rozumiałem. Widziałem filmiki pokazujące różne techniki, jak to przejść. Natomiast ten może mi wyskoczyć przyjemniacz. I, i mamy logo Windowsa jedenaście. No hej! Ty już przebiegłeś? Mamy osiemdziesiąt sekund. Poświeciłem na niego. O! Udało się! Ale cię wywniosko-, wywnioskowałem? Co? Wyczułem! Prędzej, jejku, jest wczesna godzina, ja powinienem spać. Noc druga. Lecimy i mamy boosta. Mamy drugą A M. Teraz mogą być agresywne te animatroniki. Czyli teraz powoli. O, aż ta gra teraz jest za głośna. Powoli szukamy ich i zamykamy drzwi przed nosem. Woniacz czysto. I tutaj też również czysto. Foxy nie wbiegł jeszcze nam do klozetu. Chica w kuchni jest. To jest to właśnie, o czym mówiłem. Jeśli jest w kuchni, to nie musimy tam podchodzić. Nie, dalej, dalej jest w kuchni. Wy-, wynosimy się stąd.
Natomiast Boniacz może być już problemem. Też jestem ciekaw, jak Click Team... O, Foxy! O! Nacisnąłem... Wiecie co? Nacisnąłem Control, a nie Shift. Dlatego się przestraszyłem. <laughs> Nie, ale faktycznie jakie Click Team ma opóźnienia względem y, odtwarzania dźwięku? Bo na pewno jakieś ma. A jeszcze mam słuchawki na Bluetooth. Więc mam dodatkowe jeszcze opóźnienie, co w tej grze może mieć y, sens. Mogę, mogę mieć problemy z tym. Jest Boniacz. Chica jest w kuchni, dobrze. Okej, pobiegł sobie. Fredziaki, luz, siemano. Nie wiem, czy Foxy przebiegł na prawo. Ale chyba nie, skoro go tam nie było. Ten pierwszy input lag, o którym wam mówiłem, jest najmocniejszy za pierwszym razem. Siemano, Foxy. Ble. O, jednak nie. Okej, że mamy dodatkowego przyjemniaczka, spoko, poradzimy sobie. Cudny. Fredziaki się odzywają. Idziemy zobaczyć Chikę. Jest okej. Teraz szybko Boniacza. Muszę ogarnąć. Jesteś tu. Damy radę. Jest czwarta. O tej godzinie to już prawie wschód słońca. Chica spoko. Foxy! Ty zawsze masz specjalne miejsce. Ty masz. Bez względu na warunki, zawsze jesteś ewenementem. Jest piąta. Idziemy do Foxy'ego. O, już na pięknym stage'u byłeś, ale nie dałeś mi jumpscare'a. Trochę cię podtrzymamy tutaj. Nawet nie muszę tak długo. Ej, ale nasza postać też z godziny na godzinę jest coraz szybsza, to jest dziwne. Pięknie. I prawdopodobnie ostatnie drzwi. Tylko żeby nie pomylił przycisków. Dwa fredziaki. Foxy'ego zobaczymy. Dobra. O, nawet nie muszę nic tu robić.
To szybka interwencja tutaj. Pyk, nie macie. Teraz było bez laga, co mi się bardzo podoba. Ale i tak zrobię przerwę. Nacisnąłem kontrol i wtedy się pojawiła godzina. Zrobię przerwę, żeby to ogarnąć. No bo wiadomo, oni już wcześniej przychodzą, no. Trzeba sobie jakoś radzić. Albo, nie wiem, dam na jakąś wysoką wydajność. Yy, też pomyślę coś, aby nagrywarka przechwytywała dobrze to okno. Płaczący dzieciak, trzy dni do imprezy. He left, he know that you hate in here. You are right beside the, the exit. If you run, you can make it. Jeśli pobiegniemy, możemy wyjść do wyjścia. Szybko biegnij w stronę wyjścia. Jest za późno. O, Fredbear. A my oczywiście jako dzieciak mamy fobię do wszystkiego. Kiedy to jest? You can find help if you can get past them. You have to be strong. Możesz znaleźć pomoc, jeśli będziesz na wystarczająco szybki. O, piękny easter egg, co nie? No i cyk, gościu nas dopadł. E, zabawa z plusztrapem. Jestem ciekaw, czy jeśli dam na F dwa, to czy gra mi to zapamięta? Fun with Plushtrap. Dobrze, zagramy w to. Może mi wydupić tym razem. Coś tak czuję, że tak będzie. Tym razem mamy sześćdziesiąt sekund, a nie osiemdziesiąt, jak to było poprzednio. Dobrze, więc idź sobie tu, pyk, proszę bardzo, po las przy pierwszych drzwiach. Okej, teraz musisz pójść do drugich. Więc sobie poczekamy na luzie. Pięknie i teraz będziemy się męczyć z tobą. Ja, za łatwy byłeś. trzydzieści trzy sekundy do końca. Noc trzecia, jejku. Ja bym tu zrobił przerwę sobie. E, poza tym kamera też ma mało baterii, więc wszystko nagle woła o pomoc, żebym przestał nagrywać. E, mam nadzieję, że jak nacisnę F dwa, to kurczę, zapamiętam mi chociaż, że zrobiłem plusztrapa. Mam nadzieję. Zobaczymy to w następnym filmie. E, mam nadzieję, że wam się film spodobał. To było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!